Dlaczego pracownicy Timac Agro muszą wstawać o 5 rano?
Ja mam na imię Agata.
Ja nazywam się Patryk.
Pracujemy w dziale marketingu Timac Agro. Spędźcie dzisiaj z nami dzień i sami się przekonajcie.
Więc możemy wam zdradzić, dlaczego wstaliśmy dzisiaj o 5 rano. Może Agata coś tutaj powie.
Jakiś czas temu na Instagramie wyświetlił mi się post drużyny piłkarskiej Dziki Skarżysko. Chłopaki mówili tam o tym, że w związku z tym, że na ich boisku, o które bardzo dbali, odbył się event. No, z boiska nie zostało za wiele. No więc co, szybki telefon do szefowej, do Agaty. Czy możemy jakoś pomóc? No i szybka odpowiedź, że jak najbardziej. Dlatego jedziemy dzisiaj zobaczyć, jak to boisko wygląda. Czy jesteśmy w stanie tutaj jakoś chłopaków wspomóc, żeby dalej dzieciaki mogły rozwijać swoje umiejętności piłkarskie.
Dojechaliśmy właśnie do Skarżyska Kamienna i jako że jesteśmy chwilę przed czasem, to postanowiliśmy wpaść już na stadion i zobaczyć, jak to wygląda. Więc chodźcie z nami, dokładnie.
Chodźcie z nami.
Przyjechała do nas Kasia Husar, która jest dyrektorem regionalnym tutaj również w rejonie Skarżyska Kamiennej.
Przyjechałam tutaj dzisiaj wesprzeć ten klub pod kątem badań gleby. W tej oto walizeczce znajduje się urządzenie, w którym firma Timac Agro bada glebę. Solikar jest to skaner glebowy. Tym oto urządzeniem badamy próbki gleby. Zazwyczaj prosimy klientów naszych, aby przynosili te próbki do naszych punktów handlowych, bądź robimy te badania na polu. Skaner glebowy w ciągu 15 minut na aplikacji specjalnej, którą posiadamy, pokazuje nam zawartości azotu, fosforu, potasu, frakcji ilastej, wapnia odżywczego, glinu. Także myślę, że jak zaraz wykonamy to badanie, pokażę Wam wynik i powiem, jakie zastosujemy nawozy na tym boisku. Słuchajcie, mamy wynik. Jeżeli chodzi o pH, jest niskie. Azot jest również nisko, fosfor, potas także. Także słuchajcie, tak naprawdę brakuje tutaj wszystkiego. Teraz na jesień będzie wykonana wertykulacja i będzie siana nowa trawa. I my właśnie w związku z tym zaleciliśmy nasz produkt Green Start, czyli mikrogranulat, który będzie siany razem z nasionami. Co on nam tutaj da? Da nam przede wszystkim to, że poprawi kiełkowanie tych roślin, zbuduje system korzeniowy, będzie też mniejsze zachwaszczenie i zastosowanie Green Startu Wprowadzi nam tutaj azot, wprowadzi nam fosfor, wprowadzi nam również trochę cynku i również siarki na przemianę tego azotu, który tutaj wprowadziliśmy. Jeżeli chodzi również o ten nawóz, to on jest dedykowany stricte pod trawy i pod użytki zielone, więc tutaj na tą odbudowę tego boiska nada się idealnie. Następnym produktem, który zastosujemy tutaj, myślę, że już na wiosnę, będzie produkt NPK 51, który jest wieloskładnikiem. Azot, fosfor, potas, magnez, siarkę, wapń odżywczy, który też tutaj mocno poprawi jakość tej trawy.
Dbamy o ten obiekt. My dużo bardzo tutaj zrobiliśmy w ciągu tych ostatnich 3 lat. Spikerka cała przesiąkała, ona była dziurawa.
Mhm.
Ławki rezerwowe zrobiliśmy z przystanków autobusowych, dostaliśmy po prostu, więc przerobiliśmy je.
O kurde.
Nice.
Trybuny zostały, no nie widać aż tak bardzo, ale są zielono-czarne w naszych barwach, co dało się, to odmalowaliśmy. No murawę staraliśmy się doprowadzić do jakiegoś tam w miarę stanu. Zakupiliśmy te bramki, te aluminiowe, są jeszcze takie dwie mniejsze, więc to wszystko zostało robione przez nas.
A to po prostu znaleźliście sponsorów na to, tak? Czy...
I sponsorów, i swoimi gdzieś tam zebranymi środkami na tej zasadzie, no.
Okej, okej.
Także to, co do i w środku budynek klubowy jest też zrobiony, bo go odmalowaliśmy z zewnątrz. Widać zresztą te całe grafiki. W środku zrobiliśmy naszą szatnię, zrobiliśmy prysznicę i wszystko zrobiliśmy swoimi siłami. Kto chciał, to nam pomagał, a resztę zrobiliśmy swoimi siłami.
Ale my szturmem podbiliśmy B-klasę. Podbiliśmy też serca kibiców w Skarżysku, bo wreszcie w centrum miasta całe rodziny z dziećmi mogły przyjść na stadion, mogły dopingować swoją drużynę, gdzie grają tylko chłopaki ze Skarżyska i to po prostu są znajomi kibiców, więc oni się z nimi identyfikują. A jeśli chodzi o akademię, akademia istnieje od ponad roku, zrzesza aktualnie ponad 200 dzieci. Są to dzieci od takich najmłodszych, naprawdę pięciolatków, przedszkolaków, po juniorów starszych.
Od strony doradczo-technicznej zbadaliśmy glebę, oszacowaliśmy, jakich składników nam brakuje, daliśmy zalecenia i przekazaliśmy Dzikom Skarżysko nawozy.
Dziękujemy bardzo za gościnę dla Dzików Skarżysko. No i ja dziękuję Tobie, Kasiu, że znalazłaś dla nas czas i pomogłaś znaleźć tutaj odpowiednie rozwiązanie właśnie dla drużyny, którą chcieliśmy wesprzeć.